Cześć, witam Was na moim kanale. Mamy prawie połowę lutego, tak więc chcę nagrać dla Was film o pracach, które należy wykonać ogólnie w lutym, ale też i po połowie lutego można je spokojnie wykonywać. Tak jak widzicie, śniegu dużo, tak więc jest jedna praca praktycznie z głowy, a mianowicie osłonięcie roślin, kwiatów, bylin przed silnymi mrozami. Może się wydawać, że mamy teraz ładną pogodę, że jest coraz cieplej, ale w nocy dzisiaj było u mnie minus 9 stopni znowu, choć było zapowiadane tylko 3 lub 4. Tak więc osłonięcie kwiatów. Tutaj mamy akurat hortensję, tam mamy magnolię. Osłonięcie kwiatów, drzewek śniegiem przed mrozami. Druga praca, którą należy wykonać, to tak jak już tu jesteśmy przy hortensji, to obcinanie kwiatów, obcinanie drzewek owocowych. Jest to bardzo ważny zabieg pielęgnacyjny, który pozwoli, żeby nasze drzewka owocowe, kwiaty lepiej się rozrastały, były ładniejsze i dorodniejsze. Kolejną pracą, tak jak tu mamy trawy ozdobne, to jest przycinanie ich, ale z przycinaniem należy się jeszcze chwilę wstrzymać. Tak jak widzicie, tu jest na razie wszędzie wszystko suche, nie widać nic zielonego, żeby te trawy odbijały. Dlatego też na razie nie należy ich obcinać. Przycinanie traw ozdobnych, wysokich wykonujemy dopiero, gdy widzimy, że na dole zaczyna odbijać nam na zielono roślina, ponieważ złapię ostrość, ponieważ trawa ozdobna ma budowę rurki, w którą jak nam napada wody, ta woda dostanie się do systemu korzeniowego, może przyjść przymrozek i zniszczy cały system korzeniowy i już nam wtedy ona nie odrośnie, nie odbije. Następna czynność, którą należy wykonać, to jeśli zostawiacie tunele foliowe na zimę, tak jak ja zostawiłem jeden w tym roku, <coughs> należy do niego wrzucić śniegu. Śniegu, ponieważ Tutaj mamy to wszystko przykryte. Tutaj się wilgoć nie dostaje. Gdybyśmy go zdemontowali, napadałoby nam tutaj śniegu. By ładnie nam nawodniło. No a w takim przypadku, jak macie tunele, czy też szklarnie ogólnie, nikt nie będzie rozbierał połowy dachu, żeby dostarczyć tam wilgoci. Dlatego jak teraz mamy duże ilości śniegu, najlepiej jest go właśnie wsypać do tuneli, do szklarni, żeby tą glebę przed sezonem jak najlepiej nawodnić. Jeśli wykonywaliście jakieś nasadzenia bylin, krzewów, traw ozdobnych, należałoby sprawdzić, czy podczas przymrozków, które były w grudniu, w styczniu bez śniegu, tak jak u mnie, czy Wam po prostu nie podniosło bylin do góry. Jeśli tak, to należy teraz to je lekko docisnąć, żeby nie znajdowały się nad powierzchnią, ponieważ będzie to skutkowało ich zniszczeniem. Jeśli jesteście już przy drzewkach owocowych, tak jak tutaj widzicie, i je obcinacie, spójrzcie od razu, czy nie macie pozasychanych owoców. To drzewo akurat jest do usunięcia, dlatego ono ani nie jest przycięte, ani nie jest o nie za bardzo dbane, ale na drzewkach, na których Wam zależy, jeśli macie pozasychane owoce, <laughs> musicie je jak najszybciej pousuwać. I to nie tyczy się samych pestkowych, to też jeśli malin wszystkich nie zebraliście, czy jakichś innych owoców, jabłka się czasem zdarzają, że są pozasuszane. Tak więc to wszystko musicie z drzew pousuwać, żeby nie uszkodziło Wam to drzewka. Kolejną rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, właściwie z prac, które należy wykonać, to opryski jabłoni, grusz przeciwko chorobom. Takie opryski najlepiej jest wykonywać po połowie lutego, pod koniec lutego, żeby uchronić nasze drzewa przed wszystkimi chorobami, takimi jak raki bakteryjne, czy to jabłoni i gruszy. Brzoskwinie też należy spryskać. No i ostatnią pracą, którą należałoby wykonać, to jest bielenie drzew. Jak widzicie, ja jeszcze nie mam u siebie tego zrobionego, ale niemniej jednak jest to bardzo ważny zabieg pielęgnacyjny, dzięki któremu zadbacie prawidłowo o swoje drzewa, uchronicie je przed ryzykiem porażenia kory, przed pękaniem kory.
i przed doprowadzeniem drzew do, no, kolokwialnie mówiąc, do śmierci. Tak więc jeśli ten film Wam się podobał, to zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrypcji, do dzielenia się, jakie jeszcze Wy prace wykonujecie w ogrodzie i zapraszam do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.